Odznaki. Wspaniale! Odblokowałeś wszystkie odznaki! Ta odznaka została zdobyta za ukończenie jednej misji ratunkowej. Ta odznaka została zdobyta za ukończenie pięciu misji ratunkowych. Ta odznaka została zdobyta za ukończenie dziesięciu misji ratunkowych. Ta odznaka została zdobyta za ukończenie wszystkich misji ratunkowych. Ta odznaka została odblokowana za znalezienie dwudziestu złotych odcisków łapy. Ta odznaka została zdobyta za znalezienie pięciu złotych odcisków łapy podczas jednej misji ratunkowej. Ta odznaka została zdobyta za znalezienie złotego odcisku łapy. Ta odznaka została zdobyta za uratowanie sytuacji wszystkimi pieskami z patrolu. Wszystkie złote odciski łapy w grze zostały odnalezione. Perfekcyjnie! Ta odznaka została odblokowana za zdobycie brązowej psiej przekąski podczas dowolnej misji ratunkowej. Ta odznaka została odblokowana za zdobycie srebrnej psiej przekąski podczas dowolnej misji ratunkowej. Ta odznaka została odblokowana za zdobycie złotej psiej przekąski podczas dowolnej misji ratunkowej. Ta odznaka została odblokowana za zdobycie platynowej psiej przekąski podczas dziesięciu różnych misji ratunkowych. Ta odznaka została odblokowana za zdobycie platynowej psiej przekąski podczas dowolnej misji ratunkowej. Ta odznaka została odblokowana za zdobycie złotej psiej przekąski podczas dziesięciu różnych misji ratunkowych. Ta, ta, ta odznaka została odblokowana za zdobycie platynowej psiej przekąski podczas każdej z misji ratunkowych w grze.